To nacinałem? Tak, to zresztą wiem. I przyklejamy. Po co jest ten lakier pod spodem? No po prostu jak my byśmy na gołe drewno, czy nawet na inny lakier nitro to próbowali zrobić, to ten lakier będzie nam rozpuszczał tamten i cały czas nam to będzie jeździć. Będzie taka galerowata. Jak to jest zrobione twardym lakierem pod spodem, Donaluxem, to po prostu już nam nie jeździ. I oczywiście on powinien troszeczkę namięknąć. I jak nam tutaj coś, załóżmy, że on nie chce się naciągać, to go po prostu można w jakąś formę naciąć. Tu i tak idzie ster, a my i tak go będziemy częściowo malować. Ze sreberka ma zostać tylko lustro boczne, bo tu grzbiet i tak później szlifujemy, nakładamy farbę, tak samo jak i spód. A to jest potrzebne tylko głównie po to, żeby zostało nam to boczne lustro wabiące jak naturalna, błyskająca rybka. No i oczywiście to musi względnie schnąć. Tego tu jest za dużo. To jest nam już niepotrzebne. To jest naddatek, który będziemy odcinać. To, które nam tutaj zostało. Po prostu, bo to się później odcina już jak jest zaschnięty żyletką i odrywa. Ale ja już, żeby wam pokazać szybciej, to wam pokażę. Bo brzuszek i później te wszystkie, które odstają nam, odcinamy żyletką, czy po prostu nawet ostrym nożem. Jak on przyschnie, to on już nie będzie się tak ślizgał tak, żeby względnie wszędzie nam przylegał. No jeśli coś się tam stanie, że lakier za szybko obeschnie, no to oczywiście trzeba poprawić. No, tu w zasadzie na bródce też już to nie jest potrzebne, bo tutaj wrzutkę i tak zawsze przeważnie malujemy, ale najważniejsza jest tutaj ta boczna powierzchnia. Tak, żeby tutaj nam dobrze przylegało. O, i to jest cała filozofia. Tak, żeby nie było zmarszczek. No oczywiście to i powinno oko trochę cieszyć, że to powinno być względnie estetycznie. I tak oklejony odstawiamy, aby nam względnie dobrze podszedł ten lakier. Jeszcze za jakąś chwilkę trzeba go wziąć i w tych miejscach takich newralgicznych podociskać.
I po jakimś czasie tylko odcinamy. Równo brzuszek i równo... Grzbiet nie musi być na środku. Grzbiet może być z boku, bo on i tak będzie później malowany. I jeżeli tutaj, to tak same krawędzie. Nie drewno, tylko same, aby nam się po prostu nie było takich ostrych krawędzi, bo ten papier jednak ma swoją grubość.
Nie, żeby Dawid szacunku, No ja, słuchaj, jak będą, to zaraz powiem im, żeby
I tylko go cieniujemy, żeby później jak położymy lakier, żeby nie było uskoku. To macie, na tym polega. Można używać nawet klejów szybko schnących, dlatego że później jak my malujemy dalej, to tam już nie ma groźby, jak to jest szczelnie przyklejone, że... O, i to jest cała filozofia. I tak samo z drugiej strony, tylko pamiętajcie, że na jakiś twardszy właśnie podkład. Tak samo z drugiej strony oczekać jak wyschnie, odciąć naddatki, lekko przeszlifować i malować jak malować wszystko. Tylko oczywiście nie ma sensu kleić, żeby później to zamalowywać. To jest po to, żeby ta powierzchnia tutaj od steru w dół właśnie została z tym błyszczącym złotkiem, które nam daje później naturalny efekt rybi, dlatego że to nie jest gładkie, to jest chropowate i tworzą się załamania światła. Także to sobie kończysz, kolego, w domciu. Jak to jest twój woreczek też ci, gdzie jest ten woreczek? O, też ci oddaję. Kto wykapował, to dobrze, kto nie, to już nie wykapuje.
Stasiu, tam dwa razy kazania nie powtarza.
<laughs> To jest tylko dodatkowo, bo ktoś mnie tam prosił, żeby pokazać, jak to szybko robi. Jak ktoś... No to co? Bierzemy się do roboty. Gumki nacięte. Aleś kostki porobił ludzi. Tu są. O, zaoszczędź.
To jeszcze na pół.
No to jeszcze na pół można, bo później zaciapiecie. A i tak musiałem iść całą paczkę, bo przedtem żonie wybrałem wszystkie i dostałem, wiecie co dostałem. Tak to się nazywa.
Błogosławieństwo.
Ile wam tam będzie potrzeba, jesteście blisko siebie teraz. Jak będzie trzeba, to ja jeszcze napnę. Tu jest następna. Tak, na koniec wam rozdam stery do tych. Dobra, już. Teraz tak. Mamy co? Mamy wam rozdać woblery. 2, 4, 6, 8, 10, 12 was tylko jest? Jeden tatuś, 13, tatuś 13.
Ja maluję jedno.
To 13 to nie znaczy, że pechowy, kolego.
Masz.
Dla kogo pechowy, dlatego pechowy. Gdzieś ja jeszcze miałem małe woblery.
Trzynastka jest szczęśliwa zawsze.
A są jakieś większe teraz?
Co? Tak. Tu są, kurczę. Teraz są ciutek większe o numer, ale są i te jedyneczki, które zerówek wam nie daję, dlatego żeby byście mieli straszny problem.
Słuchaj, będzie 14, nie będzie 13. Ja do 14 mam.
Dobrze.
Już będzie 14.
Zaraz. To jest tak.
Ja się schowajcie, bo to ich nie będzie malować.
To wszystko, co żeście dostali we wtorek, to są wasze, do wykończenia w domu.
Te, co dostaliście, te właśnie, to macie do domu, do wykończenia, to sobie pochować.
Także byście przeszli wszystkie operacje. 2, 3.
To sobie schować, tak, do domu.
Malowanie i lakierowanie.
2,
W domu.
Na druciki.
2, 3.
Tak jest.
To proponuję, żebyście właśnie na 13, znaczy na te zajęcia, które będą dotyczyły spinningu tam w planie, żebyście przynieśli jeszcze te woblery są.
2.
Zaraz dostanę.
Na te teoretyczne zajęcia.
Żółtemu dałem, temu.
Tylko ja nie gwarantuję, że ja będę mógł prowadzić.
To poprosimy Romka Gawlasa.
To brać tam następny, Poniatowski.
No, na co czekacie? Podawać.
Wszystkie, wszystkie, wszystkie trzy. Wszystkie trzy dawaj razem.
Trzy, każdy po trzy, no.
Po trzy każdy ma.
Ile masz? Ty masz już trzy? Dobra.
Ale on dla brata nie weźmie.
Kto nie ma?
Wszyscy, a tamte jeszcze. Podaj.
Wszyscy? Tutaj tatuś nie ma. Zaraz, moment. Zaraz, moment, moment, żeby mi wystarczyło. Dla ciebie trzy.
Tamte nie, bo tamte są te. Tamte są.
Złoty. Zaraz ponalewam. Najpierw daję żółty łamany. Tu jest żółć łamana perłą, intensywna, taka pomarańczowa żółć. Jest brąz, jest taki kolor na grzbiet też bardzo dobry. To jest czerń zieleń łamana złotem. Także jak będziecie chcieli na innego woblera, to mi jeszcze
Ty na jakim robisz teraz? Teraz filmujesz ich to na...
Ja miałem kaprala.
powiecie.
Nie, no to...
A teraz jak chodzisz, to nakręcasz też?
Tak.
Na jaki? Na jedynce?
A tatuś co, synek ma malować?
No, tak. Ale wiesz, ja już się...
A swoje to głowacz. Ja po prostu to wziąłem z przyrody, jakieś barwy głowacze.
To znaczy, wiesz, no warto spróbować przynajmniej, nie?
One czasami mają więcej białych plam, czasami więcej czerni, ale to są takie gotowe barwy górskiego głowacza.
Bo
To jest wszystko z czegoś tam wzięte. O, czekaj, bo ty masz w porządku?
Maluję?
Czarne tobie zrobiłeś ten.
Tak, tak.
Plecy.
Aerograf. Złoto miałem, tak? Proszę. Może być. Groszek jest bardzo dobry. Tu jeszcze jest jeden.